Witam wszystkich, tu Paweł Sq9nrf. Jak widzicie, dzisiaj troszkę w innym stylu, ponieważ mam awarię prądu. Jest to dość poważna awaria, ponieważ w najbliższej okolicy nie ma w ogóle zasilania. Z tego co widzę, nie działają telefony komórkowe ani telefony stacjonarne. Stąd też sama usterka musi być gdzieś poważna. Już od jakiegoś czasu szwankowała sieć komórkowa. Zaczęło się od tego, że nie było połączenia internetowego. No i po chwili wyłączyło prąd i praktycznie musiałem przejść na zasilanie awaryjne. Dysponuję tutaj taką lampką. Ona praktycznie może świecić w różnych trybach tutaj intensywności świecenia. Teraz akurat używam tego najsłabszego trybu. W tym trybie ona może świecić ponad 15 godzin, więc jakby jakieś światło mam. Kiedyś zaopatrzyłem się tutaj w naftę do lamp naftowych, więc praktycznie mam kilka litrów takich lamp, takiej paliwa do tej lampy, więc też w jakiś sposób tutaj ciemno nie będzie. No ale od tego siedzenia wzięło mnie troszkę na rozmyślania, co by było, gdyby na przykład musiał wezwać pomoc, pogotowie bądź jakieś inne służby, no do udzielenia jakiejś pomocy. No i tak praktycznie jedyną komunikacją tutaj ze światem jest radiotelefon. Postanowiłem załączyć radio, poszukać czynnych instalacji w pobliżu. No jak widać, odległy ode mnie około 20 km przemiennik SR9 Eco jest aktywny, więc to mnie już cieszy, że mam jakiś kontakt ze światem. Oczywiście radiotelefon mam też zaprogramowany na kanały PMR. Gdyby coś się podziało, też mam możliwość tutaj komunikowania się z ludźmi, którzy dysponują takim urządzeniem na kanałach PMR. Niekoniecznie osoby, które mają licencję krótkofalarską. Co do samej komunikacji tutaj ze światem, no dysponuję jeszcze radiotelefonem przewoźnym w samochodzie, którym mogę też, że tak powiem, komunikować się. No jak również CB Radio, które też niedawno zainstalowałem, które bardzo dobrze przydaje się na takie okazje. Też można się skomunikować z osobami, które używają tak zwanego pasma cywilnego. Co do samego zasilania. Zbierałem się od dłuższego czasu. Chciałem, że tak powiem, uruchomić sobie takie zasilanie awaryjne. Oczywiście nie stałe, tylko w razie W, w postaci właśnie jakiejś przetwornicy zasilanej tutaj z akumulatorów. No i myślę, że będę musiał nabyć takie urządzenie dla testów.
I na przykład, jak ja sobie to wyobrażałem, no, gdyby się na przykład okazało, że prądu nie ma więcej niż kilka godzin, należałoby doprowadzić jakieś zasilanie, żeby przynajmniej te podstawowe źródła odbioru spróbować przywrócić. Oczywiście telefony komórkowe jest to rzecz wtórna, czyli tutaj ładowanie telefonów no nie ma sensu z racji tego, że i tak praktycznie mogę nagrywać, mogę coś tam sobie dłubać w telefonie, no ale nie ma opcji, żeby na przykład gdzieś zadzwonić. Więc jedynym sensownym rozwiązaniem tutaj zasilania to jest na pewno jakaś komunikacja, czyli radio, zasilanie lamp, czyli ładowanie ewentualnych akumulatorów innych mniejszych z takiego źródła. No na pewno zasilanie dla pieca, żeby móc tutaj ogrzewać dom, żeby cała instalacja centralnego ogrzewania nie zamarzła. Będę musiał w tym celu troszkę zgłębić temat. Ja już kiedyś miałem taką przetwornicę inwerterową na sinusie wyszukaną, więc będę musiał takie urządzenie nabyć. Myślę, że przyda się też na wyjazdy, żeby zasilać tutaj swoje urządzenia, które no, mają co prawda opcję zasilania też z sieci 12 V, ale spokojnie można też podpiąć się gdzieś pod samochód, pod taką przetwornicę, no i tutaj zasilać kilka innych urządzeń, na przykład no niestandaryzowanych, na przykład na napięcie 12 V, albo na przykład na 12,8, jakiś wzmacniacz czy coś w tym stylu. Więc myślę, że wyjście, przetworzenie napięcia 12 V na 230 jest tutaj dobrym rozwiązaniem. Ciekaw jestem, co napiszecie w komentarzach, jak radzicie sobie w tego typu sytuacjach, jakie przetwornice używacie, ewentualnie inne opcje. No, generatory na paliwo są dobre, ale myślę, że dobry generator kosztuje na pewno dużo więcej niż taka przetwornica. No, on się sprawdza na pewno w dużych odbiorach, które tam nie wymagają jakiejś dużej kultury napięciowej i tutaj stabilności częstotliwości, więc zasilanie takich jakichś podstawowych urządzeń, jakby jakieś ładowarki, oświetlenie. Patrzę jeszcze na LoRę. LoRa pracuje, więc stacje też tutaj w jakimś zasięgu są aktywne.
No, czyli ktoś tutaj na PMR rozmawia. Zbliżymy radio bliżej okna. Może usłyszymy jakąś komunikację. Fajną funkcją w tym Baofengu jest też radio, czyli można...
Wielkie szanse dla każdej polskiej rodziny wygrać.
O proszę. Nie to chciałem puścić, przestroimy.
KPO. Wczoraj i dziś rozmawiała w Brukseli minister funduszy polityki regionalnej.
Można spróbować tutaj przełączyć i wyszukać jakieś stacje,
Dzień przyjdzie taki moment, że
które nadają jakieś komunikaty informacyjne. Ciekaw jestem, jak to jest w takim radiu w przypadku jakiegoś większego blackoutu, czy mają na to jakieś procedury, na przykład, żeby przełączyć się na mniejszą moc i skorzystać właśnie z jakichś generatorów, agregatów, no i zasilać stację i nadawać. Podejrzewam, że są wyposażeni, takie lepsze rozgłośnie są wyposażone właśnie w jakieś generatory diesla, które tutaj zasilają nadajnik i mogą tutaj działać w trakcie wyłączenia napięcia, no jednocześnie informując tutaj wszystkich o sytuacji w regionie. Nic no, czekamy dalej. Na razie nie ma prądu około 1,5 godziny. Zobaczymy, jak ta sytuacja dłużej potrwa. Zobaczymy, będę nagrywał, spróbuję tutaj później jeszcze jakąś relację dograć. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć tutaj już w lepszych okolicznościach, że prąd wróci i będzie można i zagrzać się z sieci, jak również zasilać odbiorniki. No, mija druga godzina bez prądu. Dalej sytuacja się tutaj nie zmienia. No i tak sobie siedzę i myślę sobie. No i tak generalnie im człowiek dłużej myśli, tym nachodzą go tutaj różne przemyślenia, opcje, w jaki sposób właśnie można byłoby sobie tutaj radzić, jak również które źródła wymagają tak zwanego priorytetowego zasilania. Jak wiecie, dysponuję tutaj sprzętem na fale krótkie, czyli to jest ISO FT1000. Mam tam jeszcze taki rezerwowy transceiver starego typu Kenwood 820. No, są to urządzenia zasilane z sieci 230 V, więc zasilanie tych urządzeń nie mają opcji zasilania tutaj niższym napięciem. Jednak myślę, że w takiej tutaj lokalnej sytuacji Najlepszym sprzętem właśnie do komunikowania się jest sprzęt właśnie na fale ultrakrótkie. Czyli tak jakby podstawowym tutaj źródłem, które powinienem utrzymywać w łączności, jest moje urządzenie 736R, które automatycznie w chwili obecnej używam tylko i wyłącznie na zasilaniu z sieci 230 V. Oczywiście jest tam opcja podłączenia zasilania na napięcie 12 V. Samo urządzenie nie bierze dużo prądu, maksymalnie przy nadawaniu około 15 A. To na pełnej mocy. Gdybym chciał na przykład ograniczyć się tutaj do mniejszej mocy, a jest taka opcja, stosując antenę stacjonarną, spokojnie mógłbym zejść do około 3-4 A na używanie właśnie takiego urządzenia, więc jest szansa, że mógłbym tutaj być w komunikacji na tym urządzeniu na duży dystans właśnie na tej mniejszej mocy. No, gdybym musiał gdzieś wyjść w teren, oczywiście zabrałbym swoje urządzenie przenośne, które dysponuje również dwoma trybami mocy. Mamy tutaj bodajże 1 W i 2,5 W. Bardzo sobie chwalę ten podział mocy, ponieważ nieduża moc nadawcza wystarcza na to, żeby ten akumulator mógł tutaj działać dłużej. Oczywiście gdybym musiał się awaryjnie na przykład skomunikować, na pewno bym gdzieś się skierował na jakieś wyższe wzniesienie i automatycznie miałbym dużo większy zasięg. Oczywiście podstawowym źródłem są tutaj przemienniki, no ale gdyby się okazało, że jest awaria prądu większa, praktycznie pozostaje tylko i wyłącznie komunikacja direct z innym urządzeniem, bądź poprzez kanały właśnie PMR na mniejszej mocy. To tak może pokrótce tutaj o tych opcjach. Co do samego zasilania tutaj jako oświetlenie, z powodzeniem można właśnie stosować jakieś akumulatorowe rozwiązania. Oczywiście no nie mieszkam też gdzieś daleko, więc praktycznie jest też opcja udać się pieszo w jakiś punkt i no, uzyskać jakieś dokładniejsze informacje, niekoniecznie tutaj będąc w komunikacji radiowej. Też jest taka opcja. Ale słyszałem, że w niektórych rejonach Polski bywa, że czasami nawet chyba zeszłej zimy, w styczniu też jakoś to było, nie było prądu ponad 12 godzin. Więc jak widać, zdecydowanie w tak długim okresie czasu już trzeba sobie w jakiś sposób tutaj radzić.
Co jeszcze takiego tutaj mi się nasunęło na myśl? No, gdyby na przykład przyszło rozpalić ogień, stąd też warto dysponować jakąś zapalniczką, niekoniecznie zapałkami. Ja akurat dysponuję zapalniczką typu zippo, która posiada zasilanie benzynowe. Taką zapalniczkę można zalać tutaj też naftą, benzyną, jakąkolwiek, nawet tą E10 stacji benzynowej. No i oczywiście sobie poradzić. Oczywiście standardowo używa się typowej benzyny do zapalniczek benzynowych. No nie zawsze te zapalniczki gazowe są dobre, powiem szczerze, inne, na przykład jakby przyszło w trudnych warunkach rozpalić ognisko, zdecydowanie łatwiej jest rozpalić ogień zapalniczką benzynową, ponieważ energia płomienia takiej zapalniczki jest dużo większa, co też, że tak powiem, świadczy sam kolor płomienia. Daje większą energię i łatwiej jest rozpalić ogień taką zapalniczką niż zapalniczką gazową. No tak myślę, co tu jeszcze jest istotnego. Na pewno warto posiadać dobrą latarkę. Ja akurat mam kilka latarek. Co prawda no, nie jestem maniakiem latarkowym, a wiem, że istnieje takie hobby właśnie maniak latarkowy, który kupuje drogie latarki przynajmniej raz w miesiącu. No i dysponuję ich większą ilością. Ja akurat posiadam latarkę dość mocną. Nie wiem dokładnie, jakiej ona jest mocy. Już powiem Wam, 200 W. No, latarka ma już wiele lat, jednak sam słup światła, który mogę tutaj na niej wyzwolić, czyli skupić światło i ewentualnie gdzieś kogoś informować na jakieś, jak widzicie, mocno mogę skupić słup światła. Praktycznie kiedyś testowałem tą latarkę w takich całkowitych ciemnościach. No powiem Wam, na około, no nie chcę powiedzieć, że 1,5 kilometra, ale na kilometr jest przełamanie światła. Zasilanie takiej latarki odbywa się z akumulatorów, więc można posiadać kilka takich akumulatorów naładowanych. Praktycznie kiedyś robiłem testy świecenia i w takim maksymalnym słupie światła świeciłem i praktycznie ponad 4 godziny latarka świeciła i mogła spełniać funkcję. Więc warto się zaopatrzyć właśnie w latarkę. No i dysponować też takim źródłem, gdyby na przykład przyszło nam gdzieś iść w teren i tutaj szukać jakiegoś ratunku. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda, jeżeli chodzi o samo zasilanie. Tak jak mówiłem, lampka ma kilka trybów. Tryb najmocniejszy, I to ma te trzy tryby dokładnie. No myślę, że spokojnie, żeby tutaj nie muszę oświetlać jakiegoś większego terenu, więc spokojnie taka lampka daje radę na jakieś mniejsze pomieszczenie. Dobra, przeszedłem teraz na zasilanie latarkowe. Lampkę dałem synowi, bo chciał się pouczyć. Jutro ma jakiś sprawdzian, więc na pewno jemu bardziej przyda się tamto zasilanie niż mnie. Na razie tutaj korzystam właśnie z tej latarki, świecę sobie w sufit. No i tutaj mam przynajmniej lekko przełamany półmrok. Nawiązując jeszcze do komunikacji radiowej, myślę, że dobrym rozwiązaniem jest tutaj prowadzenie właśnie tych testów łączności kryzysowej, żeby tutaj jak największe gro osób oswoić właśnie z używaniem różnego rodzaju urządzeń nadawczych. Powiem szczerze, zrobiłem kiedyś taki eksperyment. Poprosiłem właśnie syna, żeby skorzystał właśnie tutaj z CB Radia, no i spróbował coś nadać, nawet w formie takiej próby, bez nadawania, ale miał coś powiedzieć. No i powiem Wam szczerze, tak od razu, żeby coś wykrzesać z siebie, no nie było łatwo. Stąd też myślę, że takie treningi osób tutaj, które są zainteresowane tematem, powinny być jak najbardziej podtrzymywane. Ja też nawet miałem w planach spróbować w tym miesiącu, w styczniu, spróbować właśnie wziąć udział w takich testach łączności, żeby też właśnie tutaj osoby z mojego najbliższego otoczenia oswoić właśnie z używaniem sprzętu, korzystaniem właśnie z kanałów PMR. Już ostatnio robiłem tutaj szkolenie synowi z radiotelefonu, żeby umiał obsłużyć, przełączyć z pamięci na VFO, w pamięciach móc wyszukać kanał PMR, żeby mógł sobie tutaj poradzić w trudnych sytuacjach, jeżeli tutaj jakby mojej jakiejś takiej rady, wsparcia by brakło. Stąd też mam w planach właśnie w tym miesiącu zabrać go na takie testy łączności kryzysowej, żeby mógł się oswoić tutaj z używaniem CB Radia czy też PMR i żeby mógł poćwiczyć, wykonując łączności w terenie. No i jak widzicie, sytuacja opanowana. Właśnie przed chwilą włączyli prąd, więc żyjemy.
No ale myślę, że dobrze, że tak się stało, ponieważ miałem praktycznie niecałe 3 godziny czasu na to, żeby troszkę w spokoju i w ciszy pomyśleć, co zrobić, gdyby się okazało, że taka awaria jest poważniejsza i może nie być prądu dłużej. Bardzo jestem ciekaw Waszych opinii pod tym filmie, jak Wy radzicie sobie w tego typu sytuacjach, bądź z jakimi sytuacjami przyszło Wam się zmierzyć tutaj. Bardzo chętnie poczytam komentarze, na czym skupiliście się głównie. No i oczywiście, czy w jakiś sposób tutaj dysponowany sprzęt pomógł Wam w komunikacji. Na pewno bardzo istotną sprawą jest mieć łączność radiową na wypadek właśnie wezwania pomocy. Pamiętajcie, nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie taka potrzeba, żeby skomunikować się tutaj, wezwać pogotowie ratunkowe do osób bliskich, czy też osób z najbliższego sąsiedztwa. Więc warto jest mieć właśnie przećwiczone tego typu kontakty tutaj z osobami, sposób informowania się, no jak również to, co wspominałem, czyli łączność kryzysowa na wypadek różnego rodzaju klęsk żywiołowych. Dobrze jest tutaj właśnie i młodzież, i osoby, które jakby no, nie za bardzo są zorientowane w sprzęcie, umiały taki sprzęt obsłużyć, bo często właśnie taka stacja pośrednicząca tutaj w komunikacji, przesyłaniu jakichś komunikatów na dalszy dystans jest bardzo cennym tutaj źródłem informacji. Ja będę kończył ten materiał, żeby nie wyszedł za długi. Dzięki za uwagę, czekam na komentarze i zapraszam do innych filmów. Cześć!